Meghan Markle już oficjalnie należy do rodziny, ale konflikt między nią a innymi członkami narasta. Już nawet się z tym nie kryją. Książę publicznie zignorował Meghan na oczach wszystkich dziennikarzy. Nic dziwnego, że nie chcą mieszkać obok siebie. Meghan Markle nie czuje się chyba najlepiej w nowej rodzinie. Od samego początku są jakieś tarcia na linii Meghan-Kate. Chociaż dziewczyny próbowały się dogadać, a sytuację mieli łagodzić mężowie, to jednak nic z tego nie wyszło. Cały czas nie mają ze sobą najlepszych relacji. Księżna Kate kontra Meghan Markle. Swojego czasu było bardzo głośno o tym, jak Kate miała się popłakać przez Meghan Markle. Nie do końca wiadomo, o co poszło, ale to źle świadczy o relacjach w rodzinie królewskiej. Aktorka musiała naprawdę wiele poświęcić, by znaleźć się przy swoim ukochanym. Zostawiła pracę, wyjechała do Wielkiej Brytanii i rozpoczęła naukę wszystkiego, co potrzebne, aby być w rodzinie królewskiej. Ostatnie doniesienia mówią, iż Meghan nie chce mieszkać z drugą książęcą parą. Razem przez pewien czas przebywali w pałacu Kensington, ale nowożeńcy zmienili miejsce zamieszkania. W oczekiwaniu na nowy dom wybrali się do gospodarstwa niedaleko Londynu, gdzie odnaleźli spokój. Nawet po wyprowadzce chcą zatrzymać ten dom. Do tej pory mówiło się tylko o tym, że Meghan Markle jest w konflikcie z księżną Kate. Nic jednak nie było wiadomo na temat księcia Williama i jego stosunku do nowej kobiety w rodzinie. Dotychczas pozostawał neutralny, ale teraz na jaw wyszło, że nie przepada za małżonką swojego brata.
Księżna upokorzona przez szwagra. Na najnowszym filmiku widać, jak książę William publicznie upokorzył Meghan. Wszyscy zgromadzeni z uśmiechem na twarzy wychodzili z pobliskiego kościoła. Księżna Meghan Markle usiłowała coś powiedzieć do swojego szwagra, ale ten zignorował ją i zaczął wiązać sobie szalik. Na jej twarzy widać wielką konsternację. Później opuściła wzrok i weszła do auta. To bardzo smutny widok. Fani księżnej są zszokowani takim zachowaniem. Nie sądzili, iż konflikt aż tak mógł się nasilić. To bardzo smutne, że nie potrafią się dogadać i nawet królowa nie jest w stanie coś na to poradzić. Miejmy nadzieję, że w przyszłości się to zmieni i cała rodzina będzie potrafiła się wspólnie dogadywać i spędzać czas. Fani mocno na to liczą.